Mieszkańcy Łukowa mogą na bieżąco śledzić, jak zmienia się budynek dydaktyczny przy pierwszym L O imienia Tadeusza Kościuszki. Panie starosto, spotykamy się dzisiaj na terenie budowy budynku dydaktycznego przy pierwszym L O. Ta inwestycja, choć trwała bardzo, bardzo długo, właśnie dobiega końca. Proszę nam powiedzieć, na jakim etapie są prace i czy pierwszego września faktycznie będzie tutaj pierwsze L O imienia Tadeusza Kościuszki.
Tak jak pani powiedziała, prace rzeczywiście dobiegają końca. Jesteśmy na etapie wewnętrznych, wykończeniowych prac. Inwestycja i z zewnątrz, i wewnątrz wygląda ładnie, robi wrażenie, podoba się mieszkańcom. Termin pierwszego września jest terminem niezagrożonym. Być może, że zostanie oddana wcześniej, tak żeby dyrektor liceum mógł sobie prowadzić takie prace, które pozwolą już mu zacząć naukę pierwszego września w tym budynku.
Ta decyzja o tym, że pierwsze L O imienia Tadeusza Kościuszki przenosi się do tego budynku, jest już ostateczna.
Tak, to jest decyzja właściwie, właściwie nie nasza, a naszych poprzedników, bo projekt, który był złożony i został dofinansowany, właśnie mówi o przeznaczeniu tego budynku na potrzeby liceum.
Co będzie w budynku, w którym dziś obecnie mieści się liceum?
Decyzji ostatecznych nie ma, trwają rozmowy, takie różne koncepcje się pojawiają. Być może, że utworzymy zespół oświatowy, szukając oszczędności, ten zespół mieściłby się tutaj. Także na razie takie luźne propozycje, konkretów nie ma. Jeśli jak one się pojawią, wtedy Państwa poinformuję. A teraz myślę, że to jest jeszcze za wcześnie.
Po budynku oprowadzał nas dyrektor pierwszego L O Grzegorz Rzymowski.
Witam serdecznie. Znajdujemy się w nowo budowanym nowym skrzydle pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki. Jesteśmy na parterze nowej szkoły, w której uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki rozpoczną naukę w dniu pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku. Tutaj przejdziemy, może zapraszam, rozpoczniemy zwiedzanie szkoły od nowej biblioteki z czytelnią, która znajduje się właśnie tutaj na parterze. Tutaj w tym, w tym dużym pomieszczeniu będzie znajdował się księgozbiór naszej biblioteki, która, który liczy sobie około trzydziestu tysięcy woluminów. W tym pomieszczeniu, które jest przed nami, będzie znajdowała się czytelnia, a także czytelnia multimedialna, ze stanowiskami komputerowymi. Tam z tyłu znajduje się wyjście na nasz szkolny dziedziniec. Młodzież będzie mogła tam się przemieszczać, również tamtędy będzie wyjście do nowej hali sportowej. Tutaj, jak widzimy, w tej chwili montowana jest winda, która będzie tutaj służyła również młodzieży. Rozpoczęły się właśnie prace montażowe. Przejdziemy teraz, proszę bardzo, na nową salę wykładowo-widowiskową, która tutaj się znajduje w nowym budynku. Przede wszystkim mam nadzieję, że ona będzie służyła całemu społeczeństwu powiatu łukowskiego, miasta Łuków. Będzie to sala na trzysta pięćdziesiąt miejsc. Tutaj będzie znajdowała się scena, mogło, będą mogły odbywać się nie tylko wykłady, nie tylko apele i uroczystości szkolne, ale mam nadzieję również imprezy kulturalne dla mieszkańców powiatu łukowskiego. Tam u góry mamy antresole, tam też będzie około bodajże sześćdziesięciu miejsc na górze. Mamy tutaj zaprojektowane również oddzielne wejścia na, na scenę. U góry jest sufit dźwiękochłonny, także akustyka zapowiada się tutaj, akustyka prawdopodobnie będzie bardzo dobra w tej sali i wierzę, tak jak mówię, że ta sala będzie służyła wielu ludziom, nie tylko uczniom pierwszego L O imienia Tadeusza Kościuszki. Zapraszam na pierwszą kondygnację. Jesteśmy na, na schodach. No, tutaj pragnę zwrócić uwagę na bardzo ciekawy projekt tych schodów. Wejścia tutaj są i zejścia z każdej strony. Na pewno, na pewno poprawi to znacznie komunikację w tym budynku. Myślę, że te schody prezentują się bardzo efektownie. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy już tutaj na kondygnacji, która jest najbardziej zaawansowana, jeżeli chodzi o prace wykończeniowe. Znajdują się tutaj sale lekcyjne, jak również pokój nauczycielski. Myślę, że ten, ten budynek jest budynkiem bardzo efektownym, taką, taką nowością chyba w Łukowie, jeżeli chodzi o budynki, jest świetlik, który jest wmontowany w dach. Przez to budynek zyskał bardzo dużo światła. W tym budynku będzie dwadzieścia pięć pracowni, w których będą odbywały się zajęcia lekcyjne. Te pracownie są wyposażone oczywiście w sieć internetową. Wszystkie, myślę, że warunki tutaj będą bardzo dobre. A jeżeli chodzi o sprawy związane z wychowaniem fizycznym, wszystkie to będą w dotych, będzie młodzież korzystała z dotychczasowych naszych obiektów, a więc hala sportowa nowa, sala gimnastyczna oraz boiska Orlik znajdujące się w bezpośredniej sąsiedztwie naszej, tego nowego budynku. No i ciekawostką jest taka, taki duży podgląd na panoramę miasta naszego, na panoramę Łukowa. Jesteśmy, przybliżamy się tutaj do gimnazjum numer dwa, już będziemy teraz w bardzo bliskim sąsiedztwie i tak to wyglądają na dzień dzisiejszy te wszystkie pomieszczenia. Mamy nadzieję, że tak jak zapowiada wykonawca firma Instalbud pana Antoniego Makaruka, że uda się skończyć przed terminem i myślę, że miesiąc sierpień poświęcimy tutaj wszyscy wspólnie na jak najsprawniejsze logistycznie przeprowadzenie się do tych nowych pomieszczeń, tak żeby od pierwszego września uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Łukowie no, rozpoczęli już naukę po nowemu, nie tylko ze względu na nową podstawę programową, ale również na nowy budynek, który będzie służył przez dalsze lata naszej młodzieży. Dziękuję bardzo.
Cała inwestycja kosztowała budżet powiatu około dziesięć milionów złotych. Na wykończenie i wyposażenie budynku, który będzie służył młodzieży z całego powiatu, pozyskano ponad cztery miliony ze środków unijnych. Kolejną dużą inwestycją samorządu powiatowego, współfinansowaną ze środków unijnych, jest tak zwana Mała Obwodnica Łukowa. Panie starosto, znajdujemy się przy drugim etapie tak zwanej Małej Obwodnicy Łukowa. Inwestycja już zakończona, oddana, korzystają z niej mieszkańcy Łukowa i chwalą sobie tą nową drogę. Ale kiedy ostatnimi czasy mówiło się o tak zwanej Małej Obwodnicy, najczęściej padał temat nierozliczonych środków pomiędzy miastem a powiatem. Dziś wydaje się, że ta sytuacja, ten problem będzie rozwiązany.
Taką mam nadzieję. Kilka dni temu spotkaliśmy się, spotkaliśmy się z panem burmistrzem, spotkał się zarząd powiatu w pełnym składzie. Był również pan przewodniczący Rady Powiatu. Rozmawialiśmy z panem burmistrzem Szóstkiem, z panem zastępcą, ze skarbniczką miasta. Jest szansa na to, że sprawy rozliczeń wkrótce zostaną zamknięte i że ten temat przestanie funkcjonować zarówno w prasie, jak i w ogóle między samorządami.
Panie starosto, czy możemy już dziś powiedzieć coś na temat szczegółów, jak będą te rozliczenia załatwione pomiędzy wami?
Nie, na szczegóły za wcześnie. Umówiliśmy się, że dopóki nie, tych szczegółów nie dopracujemy, to, to, to nie będziemy o nich mówić. Jest wola porozumienia z obu stron i to jest najważniejsze.
Panie starosto, kiedy mówimy o drugim etapie tak zwanej Małej Obwodnicy, przychodzi nam również na myśl trzeci etap.
Tutaj do wykonania jest odcinek około jednego kilometra. Pas drogowy czterdzieści metrów, więc potrzeba na ten trzeci odcinek ostatni około czterech hektarów gruntu.
Koszt realizacji tej, tego odcinka według moich obliczeń to około piętnastu milionów złotych. Powiat takich pieniędzy nie ma. Nie ma w tej chwili i długo miał nie będzie, a nawet gdyby je miał, no to trudno byłoby przekonać radnych powiatowych z pozostałych trzech okręgów, bo powiat jest podzielony do wyborów na cztery okręgi, że mają wszystkie pieniądze inwestować w Łukowie. W związku z tym y, pomyśleliśmy o tym, żeby próbować rozmawiać z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad i takie rozmowy się odbyły i spróbować namówić ich do zmiany przebiegu drogi krajowej. Obwodnica stałaby się drogą krajową. Natomiast droga krajowa, która przebiega przez miasto, byłaby przejęta przez samorząd miejski lub przez samorząd powiatowy, sprawa otwarta. No i tą propozycją zainteresowaliśmy tą Generalną Dyrekcję. Ja sam przeprowadziłem dwie rozmowy w Lublinie. Szukamy osób, które by nam pomogły i tutaj liczymy zarówno na posła Żmijana drogowca i na posła Kucharskiego. Spotkaliśmy się również z takim życzliwym zainteresowaniem ze strony Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i myślę, że te prace, że, że ten kierunek to jest ten, w którym powinniśmy iść i że wkrótce sfinalizujemy ten pomysł i drogi, drogi krajowe przejmą tą obwodnicę od nas.
I rozumiem, że drogi krajowe wówczas zainwestowałyby w budowę trzeciego odcinka.
No tak, o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby ten odcinek powstał i taką propozycję złożyłem. My wam oddajemy, wy nam robicie ten trzeci odcinek. W ten sposób pomagacie i nam, i sobie, bo wyprowadzacie ruch ciężki z centrum miasta.
A proszę mi powiedzieć, czy po ten trzeci odcinek tak zwanej małej obwodnicy Łukowa, abstrahując od tego, czy on powstanie, czy, czy nie powstanie, grunty są już przygotowane, jest jakaś koncepcja, jakiś plan?
Planu nie ma, ale jest w planie, obwodnica jest wrysowana w, pla- w planie miejscowym, który Rada Miasta Łuków przyjęła kilka miesięcy temu i to jest najważniejsze. Gruntów powiat oczywiście w tym terenie nie ma, to są wszystko grunty osób fizycznych. Wszystkie koszty związane z budową trzeciego odcinka, w tym również wykupu, wzięłaby na siebie Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Dziękujemy bardzo i liczymy, że wszystko się pozytywnie zakończy.
No na pewno, jestem przekonany. Być może, że to potrwa, bo to, ta inwestycja potrzebuje czasu, ale będzie zrealizowana na pewno.